Legia Warszawa zremisowała w Lublinie z Motorem jeden do jednego w siedemnastej kolejce Ekstraklasy i po tym meczu zdecydowanie to Motor może być rozczarowany, że nie wygrał, że stracił punkty. A tak zupełnie na poważnie, dla Legii to nie był mecz bez pozytywów, ale jednak ta passa meczów bez zwycięstwa w Ekstraklasie się przedłużyła. Zapraszam na podsumowanie tego meczu. Żarty żartami, absurdy absurdami, ale tak zupełnie na poważnie, bez cienia ironii, naprawdę Motor może być po tym meczu rozczarowany. Nie ze względu na przebieg tego spotkania, bo tu trzeba przyznać, że to Legia raczej prowadziła grę i to Legia prędzej powinna ten mecz wygrać, ale jednak go zremisowała. Natomiast Motor wydaje się, że nie będzie miał lepszej okazji, aby pokonać Legię u siebie, a w całej swojej historii tylko raz zwyciężył z Legią w Lublinie i miało to miejsce ponad czterdzieści cztery lata temu, więc ta okazja została zaprzepaszczona. Legia jest historycznie słaba, to znaczy ten mecz odbył się pierwszego grudnia. Była więc nadzieja, że ten ostatni miesiąc dwa tysiące dwudziestego piątego roku zacznie się dla Legii przełamaniem, że to będzie taki mecz, który pozwoli Legii zapomnieć choćby na chwilę o problemach, o tym, jaka jest sytuacja w tabeli, nie tylko Ekstraklasy, ale też Ligi Konferencji, no i klops, bo Legia tylko zremisowała. Jeżeli chodzi o te minione miesiące, czyli listopad i październik, no one zapisały się na czarnych kartach historii Legii Warszawa. Mianowicie Legia Warszawa pierwszy raz od ponad czterdziestu dziewięciu lat. Tak, dobrze słyszycie, tak źle w Legii nie było od ponad czterdziestu dziewięciu lat. Mianowicie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku Legia po raz ostatni zaliczyła dwa miesiące, dwa pełne miesiące z rzędu bez zwycięstwa w meczu ligowym, bez jakiejkolwiek wygranej. No to jest naprawdę ciekawostka brutalnie obrazująca to, co obecnie dzieje się z Legią Warszawa. Trudno jednak zwyciężyć, kiedy nie ma się tej siły w ataku. Przede wszystkim, kiedy praktycznie nie ma się napastnika, a przynajmniej ten napastnik zawodzi w tych kluczowych momentach. Wyobraźcie sobie, że jesteście napastnikiem naprawdę, no, nadal dużego zespołu, dużej marki i przez ponad tysiąc minut jesteście bez gola, jesteście rozgoryczeni, gracie w wyjściowym składzie, macie naprawdę dużo minut, macie te szanse, macie te sytuacje, uderzacie nawet na bramkę, ale bramkarze bronią bądź uderzacie niecelnie. I przychodzi ten mecz, mecz, w którym twoja drużyna chce się odgryźć, chce się przełamać i jest ta dziewięćdziesiąta druga minuta. I wtedy dostajecie tę piłkę w polu karnym jako rośli napastnicy, wysocy, którzy potrafią grać głową.
No i to wszystko na nic, bo uderzacie prosto w bramkarza, a można było zostać bohaterem. I jeszcze powiem więcej, bramkarz odbija tę piłkę pod wasze nogi, ale wtedy ta piłka odbija się niefortunnie. Nie trafia do bramki, a trafia za linię końcową. Taki koszmar przeżył Mileta Rajović, trochę na własne życzenie, no bo jednak to on spudłował, ale trzeba przyznać, że jest to historia no niesamowita. Łącznie to jest tysiąc pięćdziesiąt dziewięć minut bez gola Milety Rajovicia. To jest naprawdę coś niebywałego. Rajović ostatni raz strzelił w tym meczu z Pogonią Szczecin, ale naprawdę to, że Rajović w tym meczu przekroczył tę barierę tysiąca minut, to nic. To, że on w tym meczu nie zdobył żadnej bramki, to jest już kuriozum. No i to, że dograł ten mecz do końca, też jest swego rodzaju zaskoczeniem, chociaż w tym meczu naprawdę w takiej samej grze, w takim stricte rozegraniu nie wyglądał jakoś źle, no ale pod bramką zawodził, po raz kolejny zawodził, bo gdy dochodził już do tych okazji, to nie trafiał, nie uderzał celnie. Oddał strzał nad bramką, oddał ten strzał prosto w Brkicia, a mógł być bohaterem. Ostatecznie sprawił jednak, że bohaterem Motoru stał się Ivan Brkić, bo naprawdę no to była interwencja z, z cyklu tych kluczowych. Warto także zwrócić uwagę na to, że w składzie Legii Warszawa na ten mecz siedemnastej kolejki Ekstraklasy z Motorem były trzy zmiany względem spotkania ze Spartą Praga, tego meczu w czwartek w Lidze Konferencji przegranego przez Legię zero do jednego. I co ciekawe, to jest najmniejsza liczba zmian właśnie w tych składach Legii na mecze ligowe po tych czwartkowych wojażach w Lidze Konferencji. Po meczu z Samsunsporem rekordowe dziewięć zmian, wtedy chyba na mecz z Górnikiem Zabrze, po Czelie zmian cztery, a po meczu z Szachtarem pięć zmian. Zatem trzeba przyznać, że Legia miała naprawdę dobrą okazję, aby się przełamać. Nie wiem, czy nie najlepszą, no bo przyjeżdżasz na Motor. Motor, który o ile wychodzi z dołka, o tyle nadal nie jest drużyną, która jakoś jest znacząco wyżej od ciebie. Powiem więcej, można nawet ten Motor przegonić, no a koniec końców mecz kończy się remisem, no i to w takim stylu, kiedy ta piłka meczowa Rajovicia, no to była sytuacja stuprocentowa, no nikt nie powie mi, że nie. Tym bardziej, że gra Legii w tym meczu naprawdę momentami nie wyglądała najgorzej, ale moim zdaniem akurat na to bardzo duży wpływ miało pojawienie się w jedenastce Enrique Arreola, który to zaliczył bardzo obiecujący debiut. Enrique Arreol to oczywiście dwudziestoletni portugalski pomocnik sprowadzony latem do Legii Warszawa ze Sportingu Lizbona. Tak dokładniej z drugiej drużyny Sportingu, bo to właśnie tam głównie grywał w Lizbonie. Niemniej jednak te oczekiwania związane z tym transferem wcale nie były małe, wcale nie były Proste do spełnienia, mianowicie no, młody pomocnik z Portugalii, kreatywny, dużo się o nim mówiło, natomiast tego debiutu dość szybko nie zaliczył, a potem okazało się, że to odroczyło, odłożyło w czasie ten debiut Arreola w pierwszym zespole, mianowicie znalazł się w kadrze na mecz z Radomiakiem, nie pojawił się na boisku, a chwilę później doznał kontuzji, która, tak jak wspomniałem, ten debiut troszkę przełożyła. No i długo musiał czekać Arreol, ale wreszcie zadebiutował od razu z wysokiego C, wrzucony na głęboką wodę, bo do wyjściowego składu, ale poradził sobie naprawdę znakomicie. No jeżeli chodzi o Arreola, on ciągle był pod grą, pokazał się jako piłkarz naprawdę dobry technicznie, taki, który potrafi szybko tę piłkę prowadzić, który jest tak fajnie dynamiczny. To było widać, że naprawdę on w porównaniu do, nie wiem, Bartosza Kapustki czy Wojciecha Urbańskiego, no to jest piłkarz postawiony kilka klas wyżej, jeżeli chodzi o takie generalne wyszkolenie techniczne. I oczywiście zobaczymy, jak to będzie wyglądało na dłuższym dystansie, na dłuższą metę, ale naprawdę ten debiut Arreola był bardzo obiecujący. Tylko taka jedna sytuacja była, kiedy faktycznie można by się o coś do niego przyczepić, no bo jednak taka sytuacja, kiedy oddał strzał, fakt, nawet groźny, fakt, nawet nie było wcale tak daleko, no ale jednak strzał groźny, który gdyby nie padł, to może dostrzegłby Krasniqiego, który tak ruszał lewą stroną. Nawet widać było, że podnosił tę rękę, chciał tego zagrania, chciał tej piłki, ale Arreol zdecydował się na bardziej samodzielne zakończenie akcji. Niemniej, dobra wrzutka z rzutu rożnego, trzeba go za to pochwalić. Poza tym naprawdę dużo fajnych momentów w tej grze. W statystykach też to się objawiło, bo jednak dziewięćdziesiąt jeden procent celności podań to jest naprawdę bardzo dobra statystyka i liczba, która pokazuje, że Arreol zbyt wielu strat w tym meczu nie zaliczył. Naprawdę to był bardzo dobry debiut i szczerze jestem ciekaw, czy on nie zagości na dłużej w tej jedenastce Legii. Tak profilem troszkę przypominał mi w tym meczu Jurgena Elitima, ale takiego naprawdę z najlepszych czasów, najlepszej formy w Legii Warszawa. To napawa optymizmem, bo ten Kolumbijczyk, powiedzmy, w tej swojej szczytowej formie był na naprawdę wysokim poziomie. Zatem czekamy na kolejne występy Arreola, który zbyt wielu strat w tym meczu nie zaliczył i był bardzo aktywny. W przeciwieństwie do Wojciecha Urbańskiego. Muszę to z siebie wyrzucić. Naprawdę nie rozumiem absolutnie tego, jaka niby jest skala talentu Wojciecha Urbańskiego. Dlaczego on jest uznawany za talent, a także dlaczego on w Legii gra aż tyle. Ja wiem, uratował kilka ważnych punktów. Ja wiem, zdobył parę bramek, ale naprawdę Wojciech Urbański to jest piłkarz, który technicznie stoi na bardzo niskim poziomie. To jest naprawdę zawodnik, który notuje dużo strat. Poza tym jest mało aktywny, on często znika i tak było od początku jego w Legii Warszawa, jeszcze za Kosty Runjaicia. No Wojciech Urbański w tym meczu był Katastrofalny, no bo jeżeli jako środkowy pomocnik Legii Warszawa, która naprawdę często atakowała pozycyjnie, miała te swoje akcje przeprowadzane właśnie głównie e, przez środek boiska, no jeżeli jesteś tym rozgrywającym, tak ktoś by powiedział, no to nie możesz mieć dwudziestu kontaktów z piłką przez naprawdę długi czas, nie możesz mieć na te dwadzieścia kontaktów z piłką osiem strat, no bo to się nie mieści w głowie. Do przerwy Urbański miał tylko pięć podań. pięć podań w porównaniu z Arrejolem, tu chociażby liczba kontaktów, osiemdziesiąt dwa kontakty z piłką Arrejol, dwadzieścia Urbański. No to jest przepaść i to nie chodzi o to, że trzeba mieć jak najwięcej kontaktów z piłką, bo nawet często w niektórych sytuacjach w środku pola im więcej, tym gorzej, no bo tym dłużej musisz podejmować decyzję i tym większa szansa, że rywal tę piłkę odbierze. No ale jednak taka generalna aktywność, no to była przepaść pomiędzy Arrejolem i, i Urbańskim i naprawdę nie, że na to liczę, ale uważam, że dla Legii Warszawa autentycznie byłoby lepiej, gdyby Urbański grał jednak troszkę mniej, kosztem chociażby drugiego Urbańskiego, czyli Kacpra, który wszedł właśnie w jego miejsce na murawę i zaliczył dobre wejście. No widać, że to jest piłkarz, który naprawdę będzie robił tą różnicę prędzej czy później. No pytanie, czy zdąży w Legii Warszawa, no i czy tego jego potencjału nie ograniczy nowa filozofia nowego trenera, którym jeszcze nie do końca wiemy, jak to będzie, chociaż no wszystko wskazuje na Marka Papszuna. A propos Iñakiego Astiza, bo chwalił go po meczu Paweł Wszołek. Ja nie rozumiem, jaka tam jest filozofia, powiem więcej, mam wrażenie, że Legia gra autentycznie bez trenera. To znaczy powiedzenie, że Legia od zwolnienia Iordanescu jest bez trenera, to nie jest absolutnie nadużycie. Taka kuriozalna sytuacja. Ja wiem, ktoś może to uzasadnić względami moralnymi, takimi mentalnymi, że Rajović zmarnował sytuację, no to potem mógłby zmarnować kolejną, no i by się absolutnie załamał na tym boisku. No ale Mileta Rajović wykonujący rzut z autu, aby wrzucić tę piłkę daleko w pole karne, gdzie jest chyba jednym z najwyższych, jak nie najwyższym piłkarzem w zespole, no to przepraszam, ale to jest absurd. To, to jest kuriozum, znaczy to się nie powinno wydarzyć. Jeżeli takiego napastnika już trzymasz na boisku w tym doliczonym czasie gry, no to on ma być przede wszystkim w polu karnym, przed bramką, szukać jakiegoś chaosu, zamieszania i tej bramki na dwa do jednego. On ma tę piłkę wcisnąć do bramki, a nie wyrzucać rzut z autu. I nie wierzę, że inni piłkarze Legii, ci niżsi w szczególności, nie byliby w stanie dorzucić do pola karnego. No w to sorry, ale nie uwierzę. Jeżeli chodzi o sam Motor, to Motor, tak jak wspomniałem, może przede wszystkim żałować braku zwycięstwa z Legią ze względu na sytuację przed tym meczem, bo w trakcie tego spotkania poza rzutem karnym naprawdę Motor miał niewiele, nawet jeżeli miał sporo ataków i gościł pod tą bramką Legii Warszawa, to konkretów zupełnie brakowało. Zupełnie brakowało w tym meczu szczególnie, myślę, że skrzydłowych, bo Karol Czubak swoją robotę wykonywał kapitalnie, no poza samą wykorzystaną jedenastką, naprawdę dużo takich momentów, kiedy świetnie schodził trochę niżej, miał jedną taką fantastyczną interwencję, kiedy na wślizgu tę piłkę wygarnął, więc praca wykonana przez Czubaka naprawdę znakomita w tym meczu. No i jeżeli chodzi o Motor, to brakowało mi troszkę wykorzystania tych kontr, bo widać było, że Legia wtedy tylko może właściwie zostać złamana, a atakiem pozycyjnym naprawdę jest ciężko, bo Legia też jakoś potrafi się bronić i w tym meczu dobrze to robiła. Natomiast jeżeli chodzi o Motor, Motor to jest punkt, to jest utrzymanie się nad Legią Warszawa w tabeli, a jeżeli chodzi o Legię, to są dwa punkty przewagi nad strefą spadkową. Ta przewaga topnieje, bo Lechia wygrała z Termalicą. No i to wygląda naprawdę tak katastrofalnie, nawet jeżeli mówimy o meczu zaległym. To nie jest pewne, że Legia go wygra, wcale bym tego nie zakładał. No i przed Legią tak trudne tygodnie, bo trzeba w Ekstraklasie cokolwiek spróbować zrobić. To znaczy teoretycznie Legii nie, bo nie można skreślać, no bo Legia ma jeszcze sporo meczów. Legia przede wszystkim ma nie aż tyle punktów straty, to znaczy ta tabela jest naprawdę płaska, no ale w pewnym momencie ta tabela jednak będzie musiała, e, powiedziałbym, wypruć te wszystkie brudy na wierzch i wtedy będzie widać, że Legia no już o nic w tym sezonie więcej niż o utrzymanie to raczej nie powalczy. A w tym momencie ta walka o utrzymanie jest realna, no bo jednak nawet w tym meczu z Motorem, jeżeli jest się lepszym i się tych punktów nie zdobywa trzech, no to te remisy potrafią wpędzić zespół w taki no kozi róg. O tym mówił sam trener Stolarski wielokrotnie, że Motor jest gdzie jest, głównie przez remisy. No i Legia no w sumie też nie remisuje aż tak często, a często przegrywa. Siedem meczów bez zwycięstwa. No to jest naprawdę seria niesamowita i ten dwumecz z Piastem Gliwice no będzie kluczowy w kontekście takiej pewności Legii, no bo myślę, że przy miejscu tuż nad strefą spadkową w trakcie przerwy zimowej to Legia raczej zbyt wiele, chociażby na transfery, nie wyłoży, no bo to byłoby pewne ryzyko, chociaż w tym klubie wszystko się może, myślę, wydarzyć. Niemniej jeszcze jest Liga Konferencji, gdzie też sytuacja Legii pewna nie jest, tak lekko mówiąc. Legia stoi nad przepaścią i naprawdę jest blisko, aby faktycznie spaść po prostu na samo dno. Natomiast ja zapraszam do tego, abyście podzielili się swoją opinią na temat tego meczu w komentarzu. Chętnie tam z wami podyskutuję. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę pod tym materiałem. No i co? Słyszymy się w kolejnych odcinkach. Do usłyszenia. Cześć!